Cieszę się deszczem i spaceruję po okolicznych lasach w poszukiwaniu pierwszych prawdziwków. I natknąłem się w sąsiedniej miejscowości, w Wysokiej Strzyżowskiej, na stanowisko, i to duże, niezwykle rzadkiego storczyka, buławnik mieczolistny. Nazwa łacińska to Cephalanthera longifolia. Wysoki storczyk, właściwie po kolana, lubiący gleby wapienne i, i lubiący takie prześwietlenia leśne, częsty przy skrajach lasów. Jest to storczyk bardzo rzadki, notowany w Czerwonej Księdze Roślin Polskich. Widzę go dopiero trzeci raz u mnie w okolicy i zawsze były to pojedyncze osobniki, a teraz tak chodzę, chodzę i już doszedłem do osiemdziesięciu sztuk, pewnie nawet jest więcej, ale w tym miejscu na przestrzeni um, kilkuset metrów kwadratowych jest tego prawie setka. Także piękny pojaw. One nie pojawiają się co roku. Storczyki mogą się pojawiać tak, że może być rok na przykład, że tu nie będzie żadnego kwiatostanu, a potem nagle się e, pojawi właśnie więcej kwiatów. Nie wiem, od czego to zależy. Czasem od pogody po prostu. Storczyki to bardzo tajemnicza grupa roślin. One tu zwykle żyją nawet kilka albo kilkanaście lat pod ziemią, bezzieleniowo, zachowując się trochę jak grzyby i w pewnym momencie przechodzą na tą fazę właśnie z, z liśćmi, z chlorofilem i po prostu stają się takimi bardziej normalnymi roślinami. Mają bardzo lekkie nasiona, dlatego one mogą migrować na dalekie odległości, a zarazem te nasiona są bardzo delikatne, drobne i po prostu potrzebują odpowiedniego środowiska, żeby wyrosnąć. Także wyrastają w różnych miejscach. Wiele storczyków jest związanych w Polsce z glebami bogatymi w węglan wapnia, dlatego tak dużo storczyków jest w Pieninach. Niestety bardzo wiele storczyków było związanych z pastwiskami, z miejscami wypasanymi i teraz z powodu zaniku wypasu właśnie te storczyki giną. W niektórych krajach Europy właśnie ten storczyk też, ten gatunek Cephalanthera longifolia, także był związany z takimi polanami pasterskimi i prześwietlonymi lasami, ale z drugiej strony kwiaty są zjadane przez jeleniowate, także tutaj trudno powiedzieć, co mu sprzyja najbardziej, ale podobno właśnie zbytnie zagęszczenie drzew no, zmniejsza jego liczebność. Także się cieszę bardzo, że tutaj tak pięknie, tak bogato w tym roku zakwitł. Cieszę się deszczem i spaceruję po okolicznych lasach w poszukiwaniu pierwszych prawdziwków i natknąłem się w sąsiedniej miejscowości, w Wysokiej Strzyżowskiej, na stanowisko, i to duże, niezwykle rzadkiego storczyka, Buławnik mieczolistny. Nazwa łacińska to Cephalanthera longifolia. Wysoki storczyk, właściwie po kolana, lubiący gleby wapienne i, i lubiący takie prześwietlenia leśne, częsty przy skrajach lasów. Jest to storczyk bardzo rzadki, notowany w Czerwonej Księdze Roślin Polskich. Widzę go dopiero trzeci raz u mnie w okolicy i zawsze były to pojedyncze osobniki, a teraz tak chodzę, chodzę i już doszedłem do osiemdziesięciu sztuk, pewnie nawet jest więcej, ale w tym miejscu na przestrzeni um, kilkuset metrów kwadratowych jest tego prawie setka. Także piękny pojaw. One nie pojawiają się co roku. Storczyki mogą się pojawiać tak, że może być rok na przykład, że tu nie będzie żadnego kwiatostanu, a potem nagle się e, pojawi właśnie więcej kwiatów. Nie wiem, od czego to zależy. Czasem od pogody po prostu. Storczyki to bardzo tajemnicza grupa roślin. One tu zwykle żyją nawet kilka albo kilkanaście lat pod ziemią, bezzieleniowo, zachowując się trochę jak grzyby i w pewnym momencie przechodzą na tą fazę właśnie z, z liśćmi, z chlorofilem i po prostu stają się takimi bardziej normalnymi roślinami. Mają bardzo lekkie nasiona, dlatego one mogą migrować na dalekie odległości, a zarazem te nasiona są bardzo delikatne, drobne i po prostu potrzebują odpowiedniego środowiska, żeby wyrosnąć. Także wyrastają w różnych miejscach. Wiele storczyków jest związanych w Polsce z glebami bogatymi w węglan wapnia, dlatego tak dużo storczyków jest w Pieninach. Niestety bardzo wiele storczyków było związanych z pastwiskami, z miejscami wypasanymi i teraz z powodu zaniku wypasu właśnie te storczyki giną. W niektórych krajach Europy właśnie ten storczyk też, ten gatunek Cephalanthera longifolia, także był związany z takimi polanami pasterskimi i prześwietlonymi lasami, ale z drugiej strony kwiaty są zjadane przez jeleniowate, także tutaj trudno powiedzieć, co mu sprzyja najbardziej, ale podobno właśnie zbytnie zagęszczenie drzew no, zmniejsza jego liczebność. Także się cieszę bardzo, że tutaj tak pięknie, tak bogato w tym roku zakwitł.